Mój brat jest przedsiębiorcą. Ja nie mam prawa wpływać na jego decyzję, no bo niby z jakiej tej. Uważam, że postępowanie było toczone zgodnie z obowiązującymi przepisami i tyle.
Proszę wskazać paragraf, który zabrania bratu startowania w przetargu. Nie ma takiego paragrafu.
Czy to jest przypadek? No pewnie tak. Linia obrony tych osób pewnie będzie się do tego sprowadzała, że mógł wygrać ktoś inny. No, przypadek sprawił, że wygrała najbliższa rodzina, ale ja nie wierzę w tego typu przypadki.
Gmina Purda koło Olsztyna. W ubiegłym roku szkolnym samorząd zorganizował przetarg na dowóz dzieci do szkoły. Przewoźnicy musieli obsłużyć kilka wskazanych przez gminę tras. Najkrótsza z nich, z miejscowości Klebark Mały do Klebarka Wielkiego, licząca w obie strony siedem kilometrów, okazała się być najdroższą. Gmina płaciła czterysta złotych dziennie.
Mnie zszokowała cena za jeden kilometr, która była płacona na tej trasie.
Czy Państwo o tej cenie próbowaliście rozmawiać na przykład z wójtem, w którego gestii leży regulowanie tej sprawy?
Tak, ja osobiście rozmawiałem z panem wójtem o tej cenie, zwracając mu uwagę, że jest za duża, że trzeba by było renegocjować ten, tą umowę, spróbować podkręcić to wszystko albo ogłosić jeszcze jeden przetarg. No, zrobić coś, żeby tyle nie płacić, bo uważałem, że to jest marnotrawstwo, nieprawidłowość.
Gmina codziennie płaciła ponad, znaczy nie, może nie ponad, blisko czterysta złotych, także to jest suma skandaliczna. Po przeliczeniu to wychodzi około pięćdziesiąt pięć złotych za kilometr.
Jeśli się patrzy w ten sposób, że jest to siedem kilometrów, to może tak się wydawać. Natomiast proszę pamiętać o tym, że był to przetarg ogłoszony zgodnie z zasadami wynikającymi z przepisów dotyczących zamówień publicznych i zgłosił się tylko jeden oferent i ten oferent musiał wygrać.
Okazało się, że firma, która wygrała przetarg na najdroższej gminnej trasie, należy do brata sekretarza gminy. On sam przetarg organizował. Sekretarz gminy uważa, że nic się nie stało.
Tak jak mówiłem, zarzutów jeszcze w stosunku do żadnej osoby imiennie nie przedstawiono.
Rozumiem, rozumiem. Ale ten y, firma transportowa to pański brat był. Ten człowiek, pan Leszek.
Leszek to jest niewątpliwie moim bratem.
Jeżeli jeszcze ustaliliśmy, że tą trasę obsługiwała firma Leszek, gdzie sekretarz, sekretarz gminy Waldemar, prawda, ingerował jak gdyby w wyniki, nie w wyniki, ale w przeprowadzony przetarg, no to jak pan rozumie, no wzbudziło to poważne zaniepokojenie.
Gminni opozycjoniści twierdzą, że sprawa miała nie wyjść na jaw. Dlaczego? Bo informacja o tym, kto wygrał przetarg na dowóz dzieci i ile gmina miała za niego płacić, nie znalazła się w biuletynie informacji publicznej, a taka informacja znaleźć się tam musi.
Ustawa jasno i wyraźnie mówi, iż te wyniki przetargu powinny się znaleźć na stronie internetowej, tak?
A jeśli się nie znalazły w tym przypadku?
Moje podejrzenie jest takie, że, iż ktoś próbował ukryć te, te nieprawidłowości.
To znaczy wszyscy ci, którzy brali udział w przetargu, z tego co ja się orientuję, to takową informację dostali w formie pisemnej. Rzeczywiście na Biuletynie Informacji Publicznej takiej informacji nie ma.
Mhm. I nie ma do dzisiaj?
Chyba tak.
Dlaczego? Powinno być chyba.
Nie wiem. Proszę mnie nie pytać o sprawy, którymi się nie zajmuję.
Jest to uchybienie i to nie powinno się zdarzyć.
Coś pan zamierza z tym zrobić, jakoś dopilnować? Bo do dzisiaj właściwie
Oczywiście, że tak, ale to było, wie pan, teraz się tego już nie da nadrobić, nie? W żaden sposób, bo terminy już minęły i już tego się nadrobić nie da.
i nie da się dołożyć zakładki?
Natomiast yy, faktycznie było tak, że to uchybienie było i mój zastępca jako jedyny nie dostał nagrody, yy, którą inni pracownicy dostali za tamten rok.
Myślę, że jest to celowe zaniechanie, mimo tego, że ustawa wymusza niejako publikację właśnie na stronach urzędu, gminy tego typu informacji o przetargach, no to jest to pewne celowe działanie, żeby no niestety właśnie zatrzeć ślady, żeby nie pokazywać pewnych, pewnych działań, bo a nuż internauci, a nuż mieszkańcy gminy zaczną właśnie przeczesywać internet, szukać tego typu wydarzeń. I tak się dziwię, że rzecz wyszła dopiero po roku, a nie wcześniej.
Radni Purdy postanowili nagłośnić sprawę i skierować ją do prokuratury. Twierdzą, że władze gminy nie zrobiły nic, by sprawę wyjaśnić.
Tutaj w tej gminie pracownicy urzędu, wójt, sekretarz nie do końca zdają sobie sprawę z litery prawa. Co im można, czego nie można. Że, że czują się, no czują się bezkarni.
Nie na darmo przed laty wymyśliliśmy hasło Polak potrafi, a zatem umiemy obejść najdoskonalsze przepisy, które mają być gwarancją praworządności, przestrzegania tego, żeby właśnie w przetargach wygrywały firmy najlepsze, najtańsze i te najbardziej godne zasługi, żeby wygrywały te przetargi. Ale jednak no, potrafimy, potrafimy cały czas kombinować.
Nie ma pan sobie nic do zarzucenia w tej sprawie, że,
W, w tej sprawie nie.
że pomógł pan bratu w jakiś sposób się wzbogacić?
Yy, nie, nie mam. Brat bierze udział w przetargach już gdzieś ponad dziesięć lat.